Halo, halo! Dzień dobry, zaczynamy drugi i ostatni tydzień wyzwania Gramatyka dla wzrokowców. A na dziś przygotowałam dla Was lekcję o modalach, to jest czasownikach modalnych, a konkretniej should i ought to, które przetłumaczymy jako powinien czy też powinna i są to synonimy. Możemy więc używać ich zamiennie. Przeczeniem should jest shouldn't, a przeczeniem ought to jest ought not to. Swoją drogą, jeżeli chcecie, to w opisie znajdziecie link do strony, z której możecie pobrać za friko ściągawkę z tej i dwóch kolejnych lekcji na temat czasowników modalnych. Tylko mówię. Ale wracając do should i ought to. Jest to chyba najprostszy i najbardziej intuicyjny modal, dlatego też warto od niego zacząć. Ma dwa zastosowania. Pierwsze to rady, to znaczy zarówno ich udzielanie, na przykład you should go to the doctor, powinieneś iść do lekarza, jak i prośby o radę, na przykład what should I do, co powinienem zrobić. Natomiast drugie zastosowanie to krytyka. Możemy więc na przykład powiedzieć you shouldn't speak badly of your parents. Nie powinieneś źle mówić o swoich rodzicach. Albo you should try harder. Powinieneś się bardziej starać. Pamiętajcie, w zdaniach, w których występuje czasownik modalny, ten zwykły, w cudzysłowie, ten zwykły czasownik zazwyczaj występuje w bezokoliczniku, czyli nie dodajemy tam żadnych końcówek. Kluczowe jest, aby pamiętać, że should jest nie tylko naszym czasownikiem, ale pełni też funkcję operatora. Więc przekładając tak na ludzki język, nie używamy żadnego do, does, did, niczego takiego, kiedy chcemy zadać pytania. Żeby zadać pytanie, zmieniamy więc kolejność słów w zdaniu. Jest to tak zwana inwersja, ale umówmy się, tego na razie pamiętać nie musicie. A więc zadając pytania, zmieniamy kolejność. W zdaniu twierdzącym powiem więc he should stay at home. On powinien zostać w domu. Ale chcąc zapytać, czy on powinien zostać w domu, zamieniam miejscami osobę i should, czyli na krzyż, i powstaje pytanie zaczynające się od czy. Jeśli natomiast chciałabym zapytać o coś bardziej szczegółowego, na przykład dlaczego, wtedy to dlaczego, czyli why, pójdzie na sam początek zdania i tak powstanie why should he stay at home? Dlaczego on powinien zostać w domu? I to, o czym wspominałam na początku, przeczeniem should jest shouldn't lub should not, jeśli nie skracamy. Przeczeniem ought to jest ought not to. Przy czym, uwaga, warta zapamiętania, nie skracamy w języku formalnym, więc jeżeli piszecie maila formalnego, nie wolno Wam używać shouldn't, powinniście używać should not. No i to tyle na dzisiaj. Jutro kontynuujemy naszą przygodę z modalami i weźmiemy się za can oraz could. Z góry serdeczne dzięki za łapkę w górę i do usłyszenia. Trzymajcie się.